Jared musiał oszaleć. Mój głos zabrzmiał ostrzej, niż zamierzałem. Podmuch wiatru przetoczył się nad nami, niosąc zapach dymu z rozpalanych ognisk. Siostra króla, Irreta, zawsze była uosobieniem szlachetności i dobroci. Jej srebrne włosy, rzadkie wśród ludzi naszego królestwa, lśniły w słońcu jak korona dana jej przez bogów. Lud kochał ją za sprawiedliwość i troskę, a my, woje, byliśmy gotowi oddać życie na jedno jej słowo. Miała zostać wydana za księcia Kozich Gór, jako rękojmia pokoju między naszymi królestwami. Jednak w drodze na ceremonię zaślubin jeźdźcy brunatnych stepów napadli jej orszak, mordując straż przyboczną i porywając samą księżnę. Miesiąc później dotarł do nas krwawy zwój z kosmykiem jej srebrnych włosów i żądaniami Jareta.